Cześć! Dawno się nie widzieliśmy, więc na początku kilka informacji. Waga stoi, obwody stoją, natomiast widzę, że moje ciało się zmienia, że jest bardziej gładkie, brzuch mi prawie całkowicie się ładnie spłaszczył. Na koniec filmu zobaczycie zdjęcie moje, które dzisiaj zrobiłam, a raczej zrobię, jeszcze go nie zrobiłam. Jak to wygląda. Ja jestem bardzo zadowolona, pomimo że waga jest ta sama, obwody są te same, natomiast mam wrażenie, że od biegania wyrabiają mi się mięśnie i chwała za to. Nie muszę być mała, nie muszę być filigranowa, mam mieć mniej tłuszczu, mam być bardziej zdrowa. Dzisiaj chciałam pogadać z Wami o moich nowych butkach. Butkach kupionych w Lidlu, okrzykniętych jako butami biegowymi, butami, przepraszam, dla biegaczy. Z tego co pamiętam, na ofercie z Lidla była informacja o tym, że są polecane przez jeden z portali biegowych, jakichś takich osławionych. Trening biegacza chyba? Nie wiem, nie chcę skłamać, natomiast chciałam powiedzieć, że takiego szajsu nigdy nie miałam. Buty wyglądają w ten sposób. Są ładne, no, wyglądają jak buty biegowe. Fajna kolorystyka, są przewiewne, są lekkie, bardzo lekkie, natomiast to, co robią ze stopą podczas biegania, no to się w głowie nie mieści. Na końcu filmu również zobaczycie zdjęcie z <laughs> mojego małego wczorajszego wypadku. Natomiast już tutaj mogę Wam pokazać, tak, but we krwi, brzydkie, nieładne i nieapetyczne. Natomiast nie wiem, co mam myśleć o tych butach. Nie wiem, czy to jest wina butów, czy to jest wina mojej stopy. Tak, rozmiarowo buty są ok, nigdzie mnie nie cisną, nigdzie mnie nic nie boli w nich i były odpowiednio zasznurowane, co jest, wiem, że bardzo ważne w wypadku butów biegowych. Wszystko było tak jak trzeba. Skarpetki mam specjalne, odpowiednie do biegania i tu już nie przysępiłam, są to skarpety za około 50 zł od pary, więc naprawdę dobre skarpety przeznaczone do akurat dużego wysiłku, fajnie chłonęły, dalej chłoną wilgoć ze stopy podczas biegania i nigdy nie miałam żadnych przykrości związanych ze skarpetami czy butami, jeżeli biegałam w starych Reebokach. Postanowiłam buty zmienić, dlatego że moje Reeboki mają już 4 lata w sumie i zaczynają wyglądać słabo. Ale to chyba był jeden z największych błędów, jakie <laughs> ostatnio popełniłam, jeżeli chodzi o moją dietę, odchudzanie i sportowanie. Co dalej? Nie wiem, no w Lidlu rozkładają ręce, twierdzą, że to jest zły dobór rozmiaru i nie jest to wada buta, więc na pewno z nimi nie wygram wymiany, tudzież zwrotu kasy, no niestety.
Zastanawiam się, czy dać im jeszcze jedną szansę. Bardzo możliwe. Rozmawiając z wieloma osobami, wszyscy mi doradzali, żeby takie buty najpierw rozchodzić, nie biegać w nich, tylko założyć na nogi, iść, połazić trochę, niech zaprzyjaźnią się ze stopą. Natomiast czy to ma tak działać, czy to ma tak polegać, czy ja najpierw muszę iść, rozchodzić buty, zanim będę mogła je na trening założyć? Dla mnie to jest padaka. Chciałabym, żeby moje idealne buty były takie, że przede wszystkim dadzą mi komfort biegu, nie będą mnie bolały od nich stawy. Wiem, że bardzo dużo ważę i dlatego muszę wybrać sprzęt, który wspomoże niejako moje treningi i zabezpieczy moje ciało przed przykrymi konsekwencjami. Trochę głupia ja, naiwna, że myślałam, że buty za 65 zł mogą spełniać te funkcje. Natomiast powiem Wam szczerze, że od strony stawów nie czułam żadnych niekomfortowych doznań związanych z wczorajszym biegiem. Natomiast może to dlatego, że pięta mnie tak napierdziela teraz, że mam ochotę zejść, położyć się nogę, położyć gdzieś na wierzchu, do góry i nie oddychać wręcz, nie dmuchać na nią, żeby nic nie zabolało. Podejrzewam, że przez tydzień nie będę mogła biegać. Podejrzewam, że przez tydzień będę może się nie leniła. Zobaczę co, może trochę poodpoczywam, może trochę skuszę się jednak na Ewę Chodakowską, za którą nie przepadam, jeżeli chodzi o ćwiczenia. Osobiście kobieta jest świetna, sympatyczna, przemiła, natomiast jej ćwiczenia do mnie nie przemawiają. Zobaczymy, co przez ten, przepraszam, czasami seplenie. Zobaczymy, co przez ten tydzień. Na pewno będę trzymała trochę mocniej dietę, bo nie będę mogła tyle spalać, ile spalałam do tej pory. Wracam do moich starych białych Reeboków, z których za chwilę palec zacznie mi z boku wystawać, ale co mam zrobić? Na razie nie stać mnie na buty za 500 zł do biegania, więc muszę pozostać przy tym, co mam. Zobaczymy, co z tymi butami. Może faktycznie najpierw je rozchodzę, zaprzyjaźnimy się ze sobą, one z moją stopą, a jeżeli nie, to wyrzucę. Trudno. Dobra, słuchajcie, za sekundę zobaczycie moje zdjęcia z obecnej figury. No i spotykamy się niedługo. Nie wiem, kiedy następny film. Troszkę się dzieje w moim życiu. Z przykrych rzeczy moja świnka morska odeszła na drugą stronę tęczy. Jest mi strasznie smutno dzisiaj. Już troszkę lepiej się trzymam, ale powiem Wam szczerze, przez 2 dni to wielka rozpacz. Niby małe stworzonko, ale osoby, które mają swoich pupili w domu, wiedzą, jak ciężkie potrafią być rozstania po tak na dobrą sprawę wielu latach przyjaźni, przyjaźni takiej prawdziwej, szczerej i oddanej.
No dobra, to tyle tym czasem, a niebawem spotkamy się, nie wiem, z jakimś innym filmem, zobaczymy o czym, zobaczymy co. Na razie nie mam co o efektach mówić, bo efektów nie ma. Natomiast nie poddaję się, walczę, waga stoi, to z dwojga złego lepsze. Dobrze, pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia niebawem. Na razie.